osiemdziesiąt na dwadzieścia.
Zgłaszam.
osiemdziesiąt wysłałem kradzież roweru.
Przyjął. Słuchaj, Rafał, skradziono zgłaszającemu rower wartości pięć tysięcy złotych. Był pozostawiony bez zabezpieczenia przy wskazanym adresie. Jest monitoring. Jeśli na świeżo, no to minęło...
Z pół godziny pewnie.
No.
To tym rowerem to może elektrycznym już być w Gdyni.
Po chwili funkcjonariusze docierają na miejsce.
Dobry.
Policja?
Młodszy aspirant Patryk Gruszka, Komenda Miejska Policji w Gdańsku.
Dzień dobry, dzień dobry pan.
Dzień dobry, co się stało?
Dzień dobry pan. Mnie, ja, ja pracuję na... Wy mnie tak. I поставили tutaj, u mnie tylko klucz mam. Tu поставили tutaj rower.
No.
Tu, dokładnie tutaj, tak?
Tak, tak. I, i tam na ja dal jedzenie. I poszł i, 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 i nie ma.
A rower był przypięty do czegoś?
E, nie, nie, tylko położono, położono był.
Nie. Przypięty, czy tylko położony? Dobra, a ile minut pan był? Jak długo w klatce?
Pięć minut, pięć minut. Ja to dal jedzenie i, i potem...
Pięć minut.
Dobra.
Okej, a o której to godzinie było dokładnie?
U, dokładnie, może do dwadzieścia.
dwudziesta.
dwudziesta, tak?
zero zero.
A jak on wygląda ten rower? Kolor?
Biały, biały.
Biały rower elektryczny, tak?
Biały. Elektryczny, tak, tak, tak. Mnie i klucz mam.
Jaki napis był na ramie?
E, Nie pamiętam, ja тут nie, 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 nie czytał.
Dobra, jutro trzeba będzie podejść na komisariat, spisać sobie wszystko, jak ten rower się nazywa.
Dokumenty pan ma?
Tak, tak, mam.
PESEL?
PESEL mam, mam PESEL.
Tu, tu PESEL nie ma.
Ja... Foto, nie trzeba powinno być. PESEL.
Jest monitoring, ale nie wiem, czy obejmuje to miejsce.
Nie, no tutaj na, tu jest jeden, tu jest drugi, ale
I tu jest jeden, i, tu jest
Tak, tylko tamta,
to nie, nie, nie złapie chyba.
jeden i, i, i tu jest jeden.
tamta kamera żadna nie obejmuje. A ta nie wiadomo.
On G P S ma.
Ma G P S?
Ma G P S, tak, tak, ma. Ma i G P S ma. Zaraz.
Tak, słucham?
Pan zostawił tutaj ten...
Tak, tak. No.
Ja go zabrałam, bo ja myślałam, że ktoś zostawił na śmietniku.
Aha.
Aha.
Także tutaj... <laughs>
No to idziemy z panem po rower.
Ja go zabrałam do piwnicy, bo ludzie takie rzeczy zostawiają, że no...
Aha.
Trochę niedobrze pani zrobiła, nie wolno sobie przywłaszczać cudzych rzeczy.
Znaczy... Nie, nie.
No ja.
To znaczy ja nie wiedziałam, ja naprawdę pomyślałam, że to jest na śmietnik, bo pan, pan nie wie, jakie tam rzeczy zostawiają. A on jeszcze ma kierownicę skręconą, skrzywioną, to pomyślałam, że po prostu ktoś nie potrzebuje, bo jest zepsuty.
Dobra, to pan sobie poczeka na dole, my ewentualnie zejdziemy z rowerem.
Nazwisko pani?
Ojej, aż wszystko konieczne?
Tak.
No, on jest bardzo konieczny ogólnie w tej sytuacji.
Ja no muszę panią wylegitymować, nie? Bo ja też muszę to wszystko opisać sobie później.
Włożyłam, ale na wypadek, gdyby ktoś szukał.
To uważa pani, żeby nie uszkodzić czegoś. Ja się odsunę.
Gdyby ktoś szukał, to wtedy bym się zgłosiła.
Mhm.
No i zobaczyłam, że ktoś szuka i dlatego od razu, o. Skrzywiona kierownica, więc pierwsze co to przyszło mi do głowy, że naprawdę ktoś mnie potrzebuje.
Dobra. Pani nazwisko, poproszę.
E, moje nazwisko...
Rok urodzenia? Rok. Najpierw poproszę. Miesiąc? A dzień?
Po wpisaniu danych podanych przez kobietę do policyjnej bazy okazuje się, że taka osoba nie istnieje.
Na pewno tak, a nie inaczej.
Słucham?
Na pewno tak, a nie inaczej.
Yy, a to jest konieczne, naprawdę?
Popełnia pani wykroczenie w tym momencie.
Wprowadziła mnie pani w błąd, za to jest mandat karny pięćset złotych, tak?
Ja wykluczenie? Oj, przepraszam, przepraszam, bo jestem zestresowana naprawdę.
No to pani się nie stresuje, tylko podaje mi pani prawdziwe dane, bo ja nie mam pięciu lat i mi od razu wyskakuje, czy taka osoba istnieje, czy nie, tak?
Mhm.